Opowiadanie drugie Nawiedzenie 1 Już wówczas miasto nasze popadało coraz bardziej w chroniczną szarość zmierzchu, Porastało na krawędziach liszajem cienia, puszystą pleśnią i mchem koloru żelaza. Ledwo rozpowity z brunatnych dymów i mgieł poranka przechylał się dzień od razu w niskie, brusztynowe popołudnie. Stawał się przez chwilę przezroczysty i złoty, jak ciemne piwo, aż potem zejść pod wielokrotnie rozczłonkowane, fantastyczne sklepienia kolorowych i rozległych nocy. Mieszkaliśmy w rynku, w jednym z tych ciemnych domów o pustych i ślepych fasadach, które tak trudno od siebie odróżnić. Daje to powód do ciągłych omyłek, gdyż, wszedłszy raz w niewłaściwą sień i na niewłaściwe schody, dostawało się zazwyczaj w prawdziwy labirynt obcych mieszkań, ganków, niespodzianych wyjść na obce podwórza i zapominało się o początkowym celu wyprawy, ażeby po wielu dniach, wracając z manowców dziwnych i splątanych przygód, o jakimś szarym świcie przypomnieć sobie wśród wyrzutów sumienia dom rodzinny. Pełne wielkich szaf, głębokich kanap, bladych luster i tandetnych palm sztucznych, mieszkanie nasze coraz bardziej popadało w stan zaniedbania wskutek opieszałości matki, przysiadującej w sklepie, i niedbalstwa smukłonogiej Adeli, która, nienadzorowana przez nikogo, spędzała dnie przed lustrami na rozwlekłej toalecie. Zostawiając wszędzie jej ślady w postaci wyczesanych włosów, grzebieni, porzuconych pantofelków i gorsetów. Mieszkanie to nie posiadało określonej liczby pokojów, gdyż nigdy nie pamiętano, ile z nich wynajęte było obcym lokatorom. Nieraz otwierano przypadkiem którąś z tych izb zapomnianych i znajdowano ją pustą. Lokator dawno się wyprowadził, a w nietkniętych od miesięcy szufladach dokonywano niespodzianych odkryć. W dolnych pokojach mieszkali subiekci i nieraz w nocy budziły nas ich jęki, wydawane pod wpływem zmory sennej. W zimie była jeszcze na dworze głucha noc, gdy ojciec schodził do tych zimnych i ciemnych pokojów, posząc przed sobą świecą stada cieni, us latających bokami po podłodze i ścianach. Szedł budzić ciężko chrapiących z twardego jak kamień snu. W ślad pozostawionej przezeń świecy wywijali się leniwie z pościeli. Wystawiali siadając na łóżkach bose i brzydkie nogi, i z skarpetką w ręce oddawali się jeszcze przez chwilę rozkoszy ziewania, ziewania przyciągniętego aż do lubieżności, do bolesnego skurczu podniebienia jak przy tęgich wymiotach. W kątach siedziały nieruchomo wielkie karokony. W ogromnione własnym cieleniem, którym obarczała każdego płonąca świeca, i który nie odłączał się od nich. I wówczas, gdy któryś z tych płaskich, bezgłowych kadłubów nagła zaczynał biec niesamowitym pajęczym biegiem, w tym czasie ojciec mój zaczął zapadać na zdrowiu. Bywało już w pierwszych tygodniach tej wczesnej zimy, że spędzał dnie całe w łóżku, otoczony flaszkami, pigułkami, księgami handlowymi któremu przynoszono z kontuaru gorzki zapach choroby osiadał na dnie pokoju, którego tapety gęstniały ciemniejszym splotem arabesek. Wieczorami, gdy matka przychodziła ze sklepu, wywoł podniecony i skłonny do sprzeczek. Zarzucał jej niedoskonałości w prowadzeniu rachunków. Dostawał wypieków i zapalał się do niepoczytalności. Pamiętam, iż raz, obudziwszy się ze snu, późno w nocy, ujrzałem go jak w koszuli i bos obiegał tam i z powrotem po skórzanej kanapie, dokumentując w ten sposób swoją irytację przed bezradną matką. W inne dni bywał spokojny i skupiony i pogrążał się zupełnie w swych księgach, zabłąkany głęboko w labiryntach zawiłych obliczeń. Widzę go w świetle kopcącej lampy przykucniętego wśród poduszek pod wielkim rzeźbionym nad głowiem łóżka z ogromnym cieniem od głowy na ścianie kiwającego się w bezgłośnej medytacji. Chwilami wynurzał głową z tych rachunków, jakby dla zaczerpnięcia tchu. Otwierał usta, mlaskał z niesmakim językiem, który był suchy i gorzki i rozglądał się bezradnie, jakby czegoś szukając. Wówczas bywało, że zbiegał po cichu z łóżka w kąt pokoju pod ścianę, na której wisiał zaufany instrument. Był to rodzaj klepsydry wodnej albo wielkiej fioli szklanej, Podzielonej na uncję i napełnionej ciemnym fluidem. Mój ojciec łączył się z tym instrumentem długą kiszką gumową, jakby krętą bolesną pępowiną, i tak połączony z żałosnym przyrządem nieruchomiał w skupieniu, a oczy jego ciemniały, zaś na twarz przybladłą występował wyraz cierpienia czy jakiejś występnej rozkoszy. Potem znów przychodziły dni cichej, skupionej pracy, przeplatanej samotnymi monologami, gdy tak siedział w świetle lampy stołowej wśród poduszek wielkiego łoża a pokój ogromniał górą w cieniu umbry, który go łączył z wielkim żywiołem nocy miejskiej za oknem, czuł, nie patrząc, że przestrzeń obrastała go pulsującą gęstwiną tapet, pełną szeptów, syków i zsemplenień, usłyszał, nie patrząc tę zmowę pełnych, porozumiewawczych mrugnięć perskich oczu, rozwijających się wśród kwiatów małżowień usznych, które słuchały i ciemnych ust, które się uśmiechały. Wówczas pogrążał się pozornie jeszcze bardziej w pracę, liczył i sumował, bojąc się zdradzić ten gniew, który w nim wzbierał, i walcząc z pokusą, żeby z nagłym krzykiem nie rzucić się na oślep za siebie i nie pochwycić pełnych garści tych kędzierzawych arabesek, tych pęków oczu i uszu, które noc wyroiła za siebie i które rosły i zwielokrotniały się, wymajczyjając coraz nowe pędy i odnogi z macierzystego pępka ciemności. I uspokajał się dopiero, gdy z odpływem nocy tapety więdły, zwijały się, gubiły liście i kwiaty i przerzedzały się jesienne, przepuszczając dalekie świtanie. Wtedy wśród świergotu tapetowych ptaków w żółtym zimowym świcie zasypiał na parę godzin gęstym, czarnym snem. Od dni, od tygodni, gdy zdawał się być pogrążonym w zawiłych konto korentach, myśl jego zapuszczała się tajnie w labirynty własnych wnętrzności. Wstrzymywał oddech i nasłuchiwał. I gdy wzrok jego wracał zbielały i mętny z tamtych głębin, uspokajał go uśmiechem. Nie wierzył jeszcze i odrzucał jak absurd te uroszczenia, te propozycje, które nań napierały. Za dnia były to jakby rozumowania i perswazje długie, monotonne rozważania, prowadzone półgłosem i pełne humorystycznych interludiów, filuternych przekonania. Ale nosą podnosiły się te głosy najmiętniej, żądanie wracało coraz wyraźniej i donioślej i słyszeliśmy, jak rozmawiał z Bogiem, prosząc się jakby i wzbraniając przed czymś, co on natarczywie żądało i domagało się, aż pewnej nocy podniósł się ten głos groźnie i nieodparcie żądając, aby mu dać świadectwo usty i wnętrznościami swymi, i usłyszeliśmy, jak duch weń wstąpił, jak podnosił się z łóżka długi i rosnący gniewem proroczym, dławiąc się hałaśliwymi słowy, które wyrzucał jak mitralieza, słyszeliśmy łomot walki jęk ojca, jęk tytana ze złamanym biodrem, który jeszcze urąga, nie widziałem nigdy proroków Starego Testamentu, ale na widok tego męża, którego gniew Boży obalił, rozkraczonego szeroko na ogromnym, porcelanowym urynale, zakrytego wichrem ramion, chmurą rozpaczliwych łamańców, nad którymi wyżej jeszcze unosi się głos jego obcy i twardy. Zrozumiałem gniew Boży świętych mężów. Był to dialog groźny, jak mowa pierunów. łamańcy rąki jego rozrywały niebo na sztuki, a w szczelinach ukazywały się. Twarz Jehowy, wzdęta gniewem i plująca przykleństwa. Nie patrząc, widziałem go ogroźnego demiurga, jak leżąc na ciemnościach, jak na Synaju wsparłszy potężne dłonie na karniszów i ranek, przykładał ogromną twarz do górnych szyb okna, na których płaszczył się potwornie mięsisty nos jego. Słyszałem jego głos w przerwach proroczej rady mego ojca, słyszałem te potężne warknięcia, wznętych warg od których szyby brzęczały, mieszające się z wybuchami zaklęć, lamentów, gruźb mego ojca. Czasami głosy przycichały i zrzymały się z cicha, jak gaworzenie wiatru w nocnym kominie. To znowu wybuchały wielkim, zgiełkliwym hałasem, burzą zmieszanych szlochów i przekleństw. Znagła otworzyło się okno ciemnym ziewnięciem i płachta ciemności wionęła przez pokój. W świetle błyskawicy Ujrzałem ojca mego w rozwianej bieliśnie, jak ze straszliwym przekleństwem wylewał potężnym chlustem w okno zawartość nocnika w noc, szumiącą jak muszla. Dwa. Mój ojciec powoli zanikał, wion w oczach. Przykucnięty pod wielkimi poduszkami, dziko nastroszony kępkami siwych włosów, rozmawiał ze sobą półgłosem pogrążony cały w jakiejś... Zawiłe wewnętrzne afery. Zdawać się mogło, że osobowość jego rozpadała się na wiele pokłóconych i rozbieżnych jaźni, gdyż kłócił się ze sobą głośno, by traktował usilnie i namiętnie, przekonywał i prosił, to znowu zdawał się przewodniczyć zgromadzeniu wielu interesantów, których usiłował z całym nakładem żarliwości i swady pogodzić. Ale za każdym razem te hałaśliwe zebranie pełne gorących temperamentów rozpryskiwały się przy końcu wśród klątw złorzeczeń i obelg. Potem przyszedł okres jakiegoś uciszenia, ukojenia wewnętrznego, długiej pogody ducha. Znowu wielkie folianty rozłożone były na łóżku, na stole, na podłodze. Jakiś benedyktyński spokój pracy zalegał w świetle lampy nad białą pościelą łóżka, nad pochyloną siwą głową mego ojca. Ale gdy matka późnym wieczorem wracała ze sklepu, ojciec ożywiał się. Przywoływał ją do siebie i z dumą pokazywał jej świetne kolorowe odbijanki którymi skrzętnie wylepił stronicę księgi głównej zauważyliśmy wówczas wszyscy że ojciec zaczął z dnia na dzień maleć jak orzech który sycha się wewnątrz łupiny zanikowi temu nie towarzyszył bynajmniej upadek sił przeciwnie stan jego zdrowia humor ruchliwość zdawał się poprawiać często śmiał się teraz głośno i szczęśliwie zanosił się wprost od śmiechu Albo też pukał w łóżko i odpowiadał sobie proszę w różnych tonacjach całymi godzinami. Od czasu do czasu złaził z łóżka, wspinał się na szafę i przykucnięty pod sufitem porządkował coś w starych gratach, pełnych rdzy i kurzu. Niekiedy ustawiał sobie dwa krzesełka naprzeciw siebie i wspierając się rękami o poręcze, bojał się nogami wstecz i naprzód, szukając rozpromienionymi oczyma. W naszych twarzach wyrazów podziwu i zachęty. Z Bogiem, zdaje się, pogodził się zupełnie. Niekiedy w nocy ukazywała się twarz brodatego Demiurga w oknie sypialni, oblana ciemną purpurą bengalskiego światła i patrzyła przez chwilę dobrotliwie na uśpionego głęboko, którego śpiewnie, chrapanie, zdawało się wędrować daleko po nieznanych obszarach światów sennych. Podczas długich, półciemnych popołudni tej późnej zimy ojciec mój zapadł od czasu do czasu na całe godziny w gęsto zestawionej gratami sekamarki szukając czegoś za wzięcie. I nieraz bywało podczas obiadu, gdy zasiadaliśmy wszyscy do stołu, brakło ojca. Wówczas matka musiała długo wołać Jakubie i stuknąć łyżką w dół. Zanim wylazł z jakiejś szafy, oblepiony szmatami pańczyny i kurzu, z wzrokiem nieprzytomnym i pogrążonym w zawiłych, a jemu tylko w wiadomych sprawach, które go zaprzątały. Czasem wdrapywał się na karnisz i przybierał nieruchomą pozę symetrycznie do wielkiego, wypchanego sępa, który po drugiej stronie okna zewszony był na ścianie. W tej nieruchomej, przykucniętej pozie, z wzrokiem zamglonym i z miną chytrze uśmiechniętą, trwał godzinami, ażeby znagła przy czyimś wejściu zatrzepotać rękoma, jak skrzydłami, i zapiać jak kogut. Przestaliśmy zwracać uwagę na te dziwactwa, które się z dnia na dzień głębiej wplątywał. Wyzbyty jakby zupełnie cielesnych potrzeb, nie przyjmując tygodniami pokarmu, pogrążał się z dniem każdym głębiej w zawiłe i dziwaczne afery, dla których nie mieliśmy zrozumienia. niedosięgły dla naszych perswazy i próśb, odpowiadał urywkami swego wewnętrznego monologu, którego przebiegu nic z zewnątrz zmącić nie mogło. Wierznie zafrofany, chorobliwie ożywiony z wypiekami na suchych policzkach, nie zauważał nas i przeoczył. Przywykliśmy do jego nieszkodliwej obecności, do jego cichego gaworzenia, do tego dziennego w sobie zatopionego świegotu, którego trele przebiegały niejako na marginesie naszego czasu. Wtedy już znikał niekiedy na wiele dni, podziwał się gdzieś w zapadłych zakamarkach mieszkania, nie można go było znaleźć. Stopniowo te zniknięcia przestawały sprawiać na nas wrażenie. Przywykliśmy do nich i kiedy po wielu dniach znowu się pojawiał o parę cali mniejszy i chudszy, nie zatrzymywało to najdłużej naszej uwagi. Przestaliśmy po prostu brać go w rachubę, tak bardzo oddali się od wszystkiego, co ludzkie i co rzeczywiste. Węzeł po węźle odluźniał się od nas, punkt po punkcie gubił związki łączące go ze wspólnotą ludzką. To, co jeszcze z niego pozostało, to trochę cielesnej powłoki i ta garść bezsensownych dziwactw mogły zniknąć pewnego dnia tak samo niezauważone jak szara kubka śmieci gromadzące się w kącie którą Adela co dzień wynosiła na śmietnik